Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania czytania na grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci dla zodiakalnych wodników. To będzie oczywiście czytanie ogólne, natomiast jeżeli ktoś jest zainteresowany odpowiedzią na własne pytania, rozkładem partnerskim lub rozkładem rocznym, bo już rok się kończy, można zamawiać czytania na yy, kolejny rok, to zapraszam do kontaktu mailowego lub na WhatsApp. Wszystkie informacje są w opisie filmu. Przechodzę do czytania dla wodnika na grudzień. Wy w tym miesiącu mag. To jest bardzo duży potencjał, to jest bardzo duża siła yy, i taka mm, determinacja, żeby coś nowego robić, żeby coś realizować. To jest wyzwaniem dla Was. Piątka buław. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? Czwórka monet. Co było w przeszłości? Czwórka buław. Powiem tak, pokazuje się, że wychodzicie z jakichś sytuacji ograniczających wasz potencjał, waszą wyobraźnię, z czegoś, co jest bezpieczne, znane, ale nie pozwala wam się, nie pozwala wam rozwinąć skrzydeł, tak? Nie pozwala wam się roz, tak rozwijać, a, to, a ten rozwój wam chodzi po głowie, bo nawet macie w pozycji, o czym myślicie, także asa. As, jedynka, no as to jedynka. To są początki, to jest planowanie czegoś nowego, to są też nowe możliwości, możliwości, które wy możecie zrealizować, bo macie wszystkie, wszystkie narzędzia do tego. Co w najbliższym czasie? No i to też wy, paź mieczy, wasze nastawienie, trójka mieczy, wasze otoczenie, dziewiątka monet, czego nie widać, wieża i rezultat bądź rada, król buław. Tu pokazują się wasze plany, projekty, które chodzą wam po głowie, projekty biznesowe związane z zarabianiem, jakieś pomysły na zatrudnienie kogoś albo zatrudnienie się, tak, czy coś, co jest związanego z biznesem, z pieniędzmi. Dobrze. Biorę drugą talię i dopytujemy i sprawdzamy szczegóły. Tak jak powiedziałam, macie potencjał, żeby jakiś nowy porządek, nowy początek, no, freudowska pomyłka, wprowadzić w swoim życiu. I te, szansa na to jest. Yy, trzeba się liczyć z tym, że żeby się coś zaczęło, czasem musi się coś skończyć i to się też tutaj pokazuje. Więc jakby na razie nie, nie ma się co bać tej wieży, bo najczęściej jest tak, że się obawiają wieży, ale wieża to są zmiany, które widocznie mają nadejść. Dobrze, zaczynamy od karty maga. E, wisielec, coś, z czym czekaliście, Nad czym się zastanawialiście, to jest coś, co tak naprawdę możecie zrealizować. To, że wy zwlekacie, macie jakąś, chcecie się, nie wiem, zastanowić, więcej czasu poświęcić na przemyślenia, przyjrzeć się tej sprawie, to jest okej, bo w karcie wisielca to nie jest czas stracony. To jest czas, który pozwala na, nie wiem, lepsze zapoznanie się z jakąś sytuacją albo po prostu wybranie odpowiedniego czasu. Natomiast, tak jak powiedziałam, możliwości macie wszystkie. Macie narzędzia, umiejętności, kwalifikacje do tego, żeby to zrobić. Wyzwaniem dla Was jest to pokonanie w sobie jakiejś niepewności i tych wątpliwości, czy to zrobić. Zobaczcie, macie kartę siły. Karta siły mówi tak: przychodzi czas, kiedy jestem na to gotowa, gotowy, żeby to zrealizować. Więc bardzo możliwe, że może nie teraz, może za dwa tygodnie, może za miesiąc przyjdzie ten czas. Bo karta siły świadczy o gotowości, ale to nie jest już tak tu i teraz, na pstryknięcie palcami. Do tego trzeba dojrzeć i to jest to dojrzewanie właśnie. Teraz macie dwie karty, które mówią o stabilnej sytuacji. To jest dom, to jest stały dochód, to jest poczucie bezpieczeństwa, ale jeszcze raz powtórzę, w tych energiach nie rozwijacie skrzydeł, a widać, że macie na to dużą ochotę. Przykładowo, to jest praca na etacie, gdzie zarabiamy najniższą krajową, owszem, pensja wypłacana regularnie, no ale ja chcę zarabiać trzy razy tyle i chcę być niezależną osobą i yy, mam fantazję, żeby być sobie szefem yy, i chcę robić coś innego, coś, co mnie od dawna pociąga, to jest właśnie to. Czyli to nie jest tak, że Wam brakuje na chleb, chociaż w czwórce monet czasami trzeba zaciskać pasa, bo to też jest karta oszczędzania. Natomiast być może Wy już nie chcecie oszczędzać, Wy już nie chcecie liczyć każdego grosza, oglądać z każdej strony, tylko chcecie właśnie czegoś więcej, takich pieniędzy. I zobaczcie, kolejna czwórka. No mówię, czwórki to jest coś bezpiecznego, ale w tym polotu nie ma. Wy już tego nie chcecie. Czwórka to jest, czwórka kielichów to jest karta, która mówi, ale ja już w tą stronę nie patrzę. Ja już nie chcę. Zbliża się koniec roku, więc robimy plany na nowy rok, że ja w nowym roku to będę tak i tak działać, prawda? Ja już chcę czegoś więcej i macie te plany. Rzeczywiście paź monet, as monet, czyli rzeczywiście sprawy związane z zarabianiem, z możliwością być może nowych sposobów zarabiania pieniędzy, być może nowe miejsce pracy, nowy projekt. Tutaj wygląda, że będziecie się czegoś jeszcze nowego uczyć, będziecie zbierać informacje, będziecie doczytywać, będziecie dopytywać, a to jest karta osoby, zresztą też ze znaku powietrznego, bliźnięta, waga, wodnik, która uczy się nowych rzeczy, jest bystra, inteligentna, szybko Jakby wiedza jej szybko wchodzi do głowy i jest, jest to bardzo bystra osoba. No i tak jak mówię, te plany takie związane z, takie projekty związane z zarabianiem pieniędzy chodzą Wam po głowie, ale gdzieś to wahanie jest. Dlatego być może czekacie na właściwy moment. Tak wygląda, jakby byście chcieli, ale jeszcze jakieś wątpliwości by Wam targały. Tak to wygląda. Paź mieczy, tak jak powiedziałam, może pokazywać Was. No i chyba Was pokazuje dokładnie. Ja powiem, co on jeszcze znaczy. No wiadomo, że w takim czytaniu ogólnym bardzo wiele rzeczy może znaczyć. Koło i koło fortuny. Czyli Wy ruszacie z miejsca, rozkręcacie to koło. Czyli rozkręcacie albo właśnie swój projekt, albo swój biznes, albo nie wiem, składacie dokumenty do nowej pracy, albo idziecie na jakiś kurs, żeby zdobyć nowe kwalifikacje. Wszelkie nowości. Oczywiście to nie znaczy, że to czytanie dotyczy tylko spraw zawodowych, ale to mi się tutaj pokazuje, bo na przykład ta, ta karta mówią też o domu, więc to mogą być sytuacje też związane z domem. Może ktoś na przykład chce się wyprowadzić na swoje, chce już samodzielnie mieszkać, nie chce mieszkać z rodzicami, ale na przykład czuje, że budżet go ogranicza. No dobrze, to co ja mogę zrobić, żeby mnie budżet nie ograniczał? Na przykład biorę inną pracę albo dodatkową pracę. Tak? Więc jakby ruszacie z miejsca. Wasze nastawienie, i tu jest złość, awantury, kłótnie, takie poczucie zranienia. Bardzo możliwe, że jeżeli się w czymś niekomfortowo czujecie, czy to praca, czy to właśnie rodzina, czy jakaś relacja, to wy będziecie chcieli zmiany, bo tak naprawdę do zmian zmuszają nas tylko sytuacje niekomfortowe. Jeżeli jest nam dobrze, to my nie wprowadzamy zmian, bo nie mamy co zmieniać. I dopiero wtedy, kiedy jesteśmy zmotywowani jakąś niewygodą, dopiero wtedy przechodzimy do działania. No i tutaj jest tak, albo poczucie samotności, albo yy, niedobór finansowy. Piątka monet to jest, yy, to są małe pieniądze, braki finansowe, straty finansowe, także poczucie samotności, poczucie, yy, że coś nam umyka, że coś nam ucieka. Więc to może rzeczywiście nas zmotywować do tego, żeby coś zmienić. Tym bardziej, że dookoła jest mnóstwo możliwości. Zobaczcie, macie obfitość dookoła. Czyli są możliwości, żeby zarabiać, żeby żyć po swojemu, żyć na takim poziomie, jakiego byście oczekiwali, mieć poczucie bezpieczeństwa finansowego. To jest w zasięgu waszej ręki. Tylko po prostu wy się musicie jeszcze y, dokładnie dowiedzieć na, na ten temat, gdzie, co i jak ruszyć. Zobaczcie. Czwórka monet, które tutaj, która tutaj była. Widzicie? To jest przeciwwaga do tego i do tego. Czyli ograniczam, muszę się yy, liczyć z każdym groszem, bo mam mało pieniędzy, brakuje mi, tracę, ale ja chcę więcej i to jest do zdobycia. Więc karta wieży Tu nawet są dwie wieże. Yy, może mówić o tym, że zarówno wy już czujecie tą potrzebę zmiany, jak i na przykład wasi rodzice albo wasz szef, bo jakby wszystkim już jest teraz niewygodnie. I dopiero wtedy możecie powiedzieć, dobra, robię to. No i robię to, dosłownie robię to, bo karta Rydwanu mówi, działam, idę, ruszam z miejsca, ruszam z piskiem, ruszam z kopyta, działam, nie zastanawiam się. No i właśnie, król buław może być albo nowym waszym pracodawcą, albo wy możecie być przedsiębiorcą, czyli być sobie szefem, być sobie sterem, żeglarzem, okrętem, tak? I być swoim, po prostu w swoim, w swojej firmie, działać w swojej działalności. Zmiana. U was idzie wielka zmiana. Powiem tak, oczywiście ta sytuacja może dotyczyć spraw prywatnych, domowych, spraw relacji, ale jak mam być szczera, to ja czuję, że to są kwestie zawodowe i kwestie zarabiania pieniędzy. Natomiast no, w czytaniu ogólnym wiadomo, że to już proszę dopasować do swojej sytuacji, to nie są odpowiedzi na konkretne pytania, ale tutaj zaciskanie pasa może się skończyć, jeżeli Wam to przestanie odpowiadać dłużej, bo świat jest pełen. Dla wszystkich wystarczy, tylko trzeba umieć po to sięgnąć. I widać, że ta zmiana idzie do Was i że się odważycie. Rada dla Was, król kielichów, idźcie za głosem serca. Król kielichów jest osobą dojrzałą emocjonalnie, wie, czego chce. Jeżeli Wy czujecie, że no, czas już żyć życiem, jakie się chce, to teraz jest, jest ten moment, żeby zrobić krok. Pierwszy krok w tym kierunku. Życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę Wam powodzenia i pozdrawiam.